Hej, z tej strony lego fanka. Dzisiaj otworzymy sobie magazyn LEGO Ninjago numer siódmy na dwa tysiące dziewiętnasty rok z figurką Nyi. Magazyn przyszedł przedpremierowo, ponieważ jego premiera jest dopiero jedenastego lipca. Nya, czyli wojowniczka żywiołu wody, a także siostra Kaja. Bardzo ładnie zrobiona figurka. Strój jest taki właśnie szary, wpadający w czarny z niebieskimi detalami. Figurka ma dwustronnie nadrukowaną twarzyczkę, z jednej strony taka pewna siebie, a z drugiej bardzo radosna. Dostała ona również włócznię, którą można jak najbardziej przerabiać. Nie musi być ona taka długa, możecie zrobić krótszą broń z takim sztyletem i na pewno niej będzie łatwiej wtedy walczyć. Włócznia jest dosyć długa, także mogłaby sprawiać pewien problem. Na okładce znajduje się postać Kaja. W środku mamy spis treści oraz to, co możemy oglądać na kanale Cartoon Network. A tutaj są informacje o Nyi, różnorodne zabawy, komiks, bardzo ładnie narysowany, śliczna animacja. Dwa plakaty, pierwszy jest z Kajem, a drugi z Oni. Ten z Oni jest genialny, wygląda niczym Garmadon czy mroczny, mroczny władca. Tutaj są jeszcze ninja w tle. E, świetny klimat. Wow! E, szesnastego lipca wyjdzie magazyn LEGO Jurassic World z figurką małego, młodego raptora. Jest on koloru zielonego, troszeczkę niczym blue. Jest to już trzeci numer tego magazynu. Wcześniej mogliśmy dostać Owena, a także tego malutkiego raptora w kolorze brązowym. W ogóle nie wiedziałam, że wyjdzie ten magazyn, także bardzo się cieszę. Filmy jak najbardziej lubię. Możecie napisać, czy Wam przypadły one do gustu. Mis- Mistrz Wu, tutaj są informacje na temat mistrza i jego przemiana od najmłodszego dziecka do starca. Senseja właściwie. Prace konkursowe. Wow, ile prac. Niesamowite. A tutaj mamy różnorodne informacje na temat nowych przeciwników w najnowszym sezonie, a szóstego sierpnia będzie kolejny numer tego magazynu wraz z figurką Śnieżnego Samuraja. Naprawdę warto kupić, także musicie pamiętać datę szóstego sierpnia, to już za niecały miesiąc. sto dwudziestego trzeciego lipca wyjdzie magazyn z Flashem. Naprawdę ciekawe premiery w te wakacje. Warto wszystkie kupić jak najbardziej, jeśli nie macie tych figurek. Jak najbardziej podoba mi się Nya. E, świetnie zrobiona postać, bardzo ładne druki, dwustronna główka. Także jak ktoś nie ma, to wio <laughs> do kiosków. trzynaście złotych to nie jest dużo. Naprawdę warto ze względu na ciekawą zawartość gazetki, a także figurkę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!